Siemanko, <clears throat> w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać. Grać będziemy w Minecraft, czyli będziemy budować sobie po prostu, jak to się nazywa, no przerabiać mój dom będziemy przerabiać. Miałem w planach blok taki, co oświetla. Pozdrawiam mojego kolegę. Co blok, który oświetla. Weźmy to na razie za to. Dobra. Ciach. Albo nie. Ja bym tutaj wsadził jakoś ciach. Na przykład, bo wiecie, o co chodzi. Muszę tu mieć oświetlone, bo tu wcale nie jest ciach. Albo w suficie. Aha. Ciach. Tutaj ciach. Nie, ciach. Tutaj po prostu zrobię takie drzwi będą. Ale musi być oświetlonko i tu. Dobra, będzie sobie tutaj tak, albo... Nie, no dobra, niech tak będzie. Tutaj jestem na creative, ale nie hejtujcie mnie proszę, bo to mój nowy kanał i chcę po prostu sobie, no fajnie ten kanał, no fajnie go robić po prostu. Tutaj sobie zatkam szybko. No dobra. Zatkamy sobie szybko.
A tutaj zatkamy sobie blokiem po prostu, tak no. Niech będzie. Dobra. Idziemy tutaj do naszego domku. Jak... O nie, to nie to. Ja już się tu mylę trochę, bo nie wiem, gdzie co jest. Chwila. To jest tu. Dobra. To jest tutaj. Ciach. Ciach, dobra. Zamykamy i idziemy. Tu jeszcze gdzieś to trzeba. Ciach. Dobra, czekajcie. Tutaj zamiast tego to tak dam. Będzie o wiele lepiej. Nie, tutaj. Tutaj. Dobra, ile jest? Jeszcze jedno. Ciach. Dobra, i tak sobie będzie. Zostawcie w ogóle subika i łapkę, o tym zapomniałem przypomnieć. Dobra. Takie coś. A tam jakby ktoś się pytał, mamy taką piwnicę, że hop i tu będą chowane rzeczy. Bardziej takie, wiecie. Oczywiście to będzie zakryte jakoś na pewno, ale jeszcze nie będę wam zdradzał. Dobra. Najpierw ja bym sobie zrobił, moim zdaniem, wiem, że to jest pustynia. Kurde. Wiem, że to jest pustynia, ale tu jest trochę ciasno, wiecie? Dobra, nie, nie, nie. Kompletnie to nie to, widzowie. Ta pustynia po prostu, no nie, no nie zrobię jej. Nie ma szans. Sorry, sorry za lagi, bo mogą być czasem, nie wiem czemu, bo to jest najnowsza wersja, ale dobra. Na razie to zakryję tym.
Dobra, ja po prostu sobie zbuduję ala pustynię. Spróbuję zrobić ala pustynię. Że po prostu, patrzcie, no odsuń się, idź stąd, idź, idź. Patrzcie, budujemy sobie takie coś. Tu mam 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9. Tu jeszcze trzeba wykopać to wszystko. Dobra. Sorry, że tak będę ciągle klikał, ale po prostu muszę trochę tu rozwalić, bo dobra. Czekajcie. Ciach, ciach. Nie, to jeszcze tu, bo to jeszcze nie. Czekajcie. Ciach. Dobra. Teraz No nie, to będzie musiało być o takie. Czekajcie. Albo po prostu zrobię taki dom, bo nie chce mi się teraz robić tej piramidy, bo będzie trudno trochę. Jednak stwierdziłem. Więc zrobimy sobie domek. Domek. Dobra, jeszcze jedno będzie i już będę robił dach, bo mam pomysł już na to. Dobra. I tak, i teraz mam pomysł zakończyć ten dom takim czymś i zaraz wam pokażę coś. A nie, mam pomysł, mam. I to duży pomysł mam. Patrzcie, co ja teraz zrobię. Czekajcie. Ciach. Za zielony na razie wezmę. O, to właśnie chciałem.
To wymiata. To będzie tak. Co nie? Dobra. I mam pomysł zrobić na przykład takie coś. Nie? Takie coś. I teraz tak, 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 tak. No i mi się podoba, widzowie, już ten domek. Ale nie wiem, jak wam. Dobra, drzwi to będą z tej strony. Czekajcie, tylko jakby je tu zrobić. Chyba tak, nie, krzywo będzie. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 4 na 4 jest. Teraz podłoga. Dobra. Dobra. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. S, ciach, ciach, ciach. Czekajcie, ciach.
Mam nadzieję, że wam się spodoba moja podłoga, bo trochę mi to zajmuje robienie całego domu. Nie, czekajcie. Tak będzie, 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 tak będzie. I teraz czas na pomarańczowy. Dobra. Ciach i ciach. I mamy oto takie piękne cudo. Stawiamy tu. I teraz żółty, pomarańczowy. Nie no, tutaj będzie biały. O, bo nie może być inaczej. I będą pochodnie raczej. Bo no muszą być. Cioch. Takie dwie lampeczki i tu dwie lampeczki. Albo nie, o tak niech będzie. Dobra, tutaj będą okna. Dobra. Ciach. Dobra. 3, 4. Ciach, ciach, ciach. Nie. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. No i jeszcze tam w sumie.
Teraz w środku i koniec odcinka. Ciach, zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko fajnie. Wszystko elegancko. Dobra, ciach, ciach, ciach. Albo, no dobra, tak. Tak i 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 tak. Dobra. Dobra, elegancko. Teraz tylko muszę udekorować piec. Ciach. Skrzynka. Ciach. Oczywiście będę grał na... No, jak będę nagrywał, to będę grał na survivalu, tylko teraz musiałem stworzyć sobie domek, a tak to będę na survivalu. Pomarańczowy może nie, no, dajmy czarny lepiej, bo będzie się zlewało trochę. Dobra. Co ja jeszcze potrzebuję? Dobra, nie wiem. Tak jakieś. Dobra. 3, 3. Ciach, ciach. To jeszcze sobie weźmy teraz tu. I weźmy sobie, widzowie, taką ładną, drewnianą, po prostu ładną drewnianą tą pień taki. Czekajcie. No nie, musi być tak. Ciach 3 na 3. Tutaj dwie skrzynki. Tutaj dwie skrzynki. Takie coś, wiecie, o co chodzi chyba. Tutaj będzie... O Jezu. No nie. Dopiero co zbudowałem dom, a już rozwaliłem pierwszy klock. Czy któryś tam z kolei, bo nie liczę klocków, a więc no tak się nie...
Dobra. Tu chciałem zrobić właśnie piecyk, który mówiłem w chwilku. No to piecyk to chyba taki gdzieś sobie zrobimy. O, taki. Nie no. Może nie. Weźmy o taki, zróbmy i będzie gitara. Dobra, tu będzie muzyczka. Suń się, myszko. Myszka mi tu latała. Tu będzie enchanting. Jest. Enchanting tu będzie. Albo mam pomysł. Tak zrobimy. Tak zrobimy. Fajnie to trochę wygląda. Nie. Tutaj się tworzyło. Tylko zapomniałem, jak to się nazywa. Jaki enchanting, dobra. Książeczka w sumie w rogu może sobie stać. Kowadło sobie będzie stało albo nie. Kowadło tutaj. To sobie stanie tu. To sobie tu stanie. To sobie tu stanie. Miałem jeszcze pomysł tutaj stół dać. Taki on. Taki on. Czekajcie. Ciach. Tak. Miałem wziąć, o Jezu, miałem taki zrobić. No nie. I takie coś, o. Jest ładny trochę ten stół mi wyszedł. Ale to kończę odcinek. To kończę odcinek i co? Siemaneczko. XD. I jeszcze muszę wziąć sobie teraz tu. Dobra, ja się z wami żegnam. Więc nara.